Uff, uff. <laughs> Co to, stary, było? U, a, tańcuje zgrabna pupa. David tańczy jak szalony. Nice. Co jest z moją... Co jest? Jestem prawdziwym ptakiem teraz? Uwolnij mnie! Zostaw mnie! Puszczaj! Ja chcę lecieć! Ja chcę dalej lecieć! Zostaw mnie, Wesker! Wstrętny Wesker! <laughs> Opętało mi ją drzwi! Egzorcysty poproszę! Helikopter, helikopter! Komary odgania! <laughs> Jak ja mam teraz w lupę? Lecę, bo chcę... O, do szafki może się naprawi, no. To się może udać. Bez jaj, stary. Wesker, proszę cię, widzisz, co mi się dzieje? Ale no, nie oszukujmy się. Przegrałem tą walkę na stalowe jajca, okej? Kolejna walka. No nic. Czy ty chcesz mi powiedzieć, że to prawdziwy Lightborn, nieudawany? R, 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 R. O, kurwa mać! A, ja P D! A! Dobra, skoczmy. A! Chociaż świat, ludzie źli, nie pozwolą nam być licznie, dopadnie mnie. Czemu ja cofnąłem się? Chyba lak był na serwerze i ten hit miał trzy metry. Ej, przegięcie, stary, przegięcie to było. Ej. Nice. N T. Grid się opłacił. Pyk. Skopiesz? Skopiesz? <clears throat> Chodź tu, chodź tu, animatroniku. Obiegam dalej do zewnątrz, nie skrócił mnie. Dostanę hitka teraz. O! Ale fantastyczny jest Springtrap. Kochaniutki, już powinieneś mi dawno hitka dać. Daj, daj mi speeda, dzięki. Lecimy do lupy. I to tyle? Tyle jesteś w stanie mi zaoferować? Liczyłem na troszkę więcej.
Super, ale to siadło! Jak, jakie to było zajebiste! Sabotaż! Ej, sorry, czekaj! Czekaj chwilkę, bo ja tu przyszedłem hooka zniszczyć. Spoko? No. I możesz go już, chłopie, puścić. Idź se. <laughs> Dzięki wielkie, dzięki, Springtrap, kochany. <laughs> Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Czy jest Springtrap w tej grze? <laughs> Nie no, ten motyl mnie tak doprowadza do kurcy, nie? <laughs> Helikopter, helikopter. Ty piłeś kawę czy Red Bulla? <laughs> Ja tu nie mam żadnych palet. Ale trzysta sześćdziesiąt kręcę, gdy motylem jestem. <laughs> Nie mogę, ale nabrana S! Cholera, no nie wyprzedzę go. Jest! Niepotrzebnie już ten hook poszedł. Chciałem Metal of Man. Oho. Super. Nice try, nice try, wariacie. Ej, no nie, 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 no nie! Przecież nie było tak źle od razu, no! Pa, pa, pa. Siup! <laughs> Jak on się, chłopie, nabiera na te fejki! Siup! <laughs> Ile razy jeszcze się nabierzesz, stary? No nie mogę, jaki śmieszny! Siup! A, trzysta sześćdziesiąt, nie mogę! Tu już, tu już padam. Trudno. Nie wierzę, że trzysta sześćdziesiąt weszła, widziałem. Dobra, idziemy, stary, przez kamerę normalnie. Nara. Proszę, nie wyciągnij mnie. Jest! Esa? Co ty tu robisz?
Jak to jest? Co? Do prawego narożnika Albert Mastermind Wesker!
Popijać Bacardi w klubie ze szklanki.
W lewym narożniku Patryk Mosi Mocieek! Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. O, dziś nie żałuj sobie, wino lej, niech na duszy będzie trochę lżej. Moje sny po trzech zarwanych nockach. Czat po... Nie widziałem nigdy w życiu takich dziwnych surwów, nie? Ty Kicia Nea, ja ją znam. To Wicka była kiedyś. No nie, no, nie, no one mnie rozpraszają, turbo mnie rozpraszają. Nie chce mi się grać takich gier X D. Gratuluję za poświęcenie surwów z waszych kolegów. Szczerze, wchodzenie do gierki z takim nastawieniem? Turbo cringe, nie? Turbo cringe to jest. Toxic Mastermind! <laughs> Ale jestem toksycznym killerem! Mam nadzieję, że dostanę minus repa za brak osobowości na killerze. No przecież takie osoby od razu bana powinny dostać na surwach, bo to jest fail R P. Wychodzenie spoza roli, nie? Dobry jesteś, nawet się bawić nie umiesz? A ty jesteś mega słaby, dlatego się bawić k***a potrafisz tylko kucając przed killerem. Nie uważasz tak? Mega zabawa to jest, jak grając w grę nie grasz w grę. W Cyberpunku najbardziej, wiesz co lubię? Chodzić spać do łóżka. Wiesz co, nie spodziewałam się tego po tobie, własnego widza tak potraktować, dostajesz unfollow na Twitchu i suba z YouTube. Dzięki za tą grę. No Kicia Nea, błagam cię. <laughs> Plus rap bawi się <laughs> wyśmienicie. Kicia Nea się bawi o tak. Bailando! Ej, no bez przesady, stary! <laughs> Nie, no straszne to jest! Weź, bo ja naprawdę chciałbym sobie ją powiesić, a ty mi tam ciągle przeszkadzałeś tylko. Cheater? A bo się zbugowałem. <laughs> Opętana! Ej, co się dzieje? Potrzebny jest ksiądz! Ksiądz jest potrzebny! Ratunku! Witam serdecznie, przyjacielu. Ale to było clean! Witam! <laughs> Stary, takie od razu dwa hakteki, to chłop na pewno będzie mówił teraz tak.
Ja pierdzielę, ten, ten gość jest jakiś zjebany.
Ej! Ej, no tak, no zablokowała mi się apteczka pod tą paletą, czaisz? Wykręciłem idealnie, przechodzę mu za plecami, on daje hita, nie trafia, a ja nie mogę tej apteczki podnieść, ty rozumiesz, co się tu stało właśnie? Ej! No i ratujemy bota, ota, ota, ota. <laughs> Zesram się zaraz! No nie mogę! Przysięgam ci, że sobie tak bawisz, hit! Jaki biedny on był!